Zapytali Kaczyńskiego, czy PiS zwróci ludziom pieniądze. To byłoby obraźliwe. Podczas czwartkowej konferencji PiS prezes partii Jarosław Kaczyński poinformował, że środki z dotacji wciąż nie wpłynęły na konto partii. Odpowiedział też na pytanie, co zamierza zrobić z pieniędzmi ze zbiórki, jeśli minister finansów zleci wyczekiwany przelew. Nie widzę w tej chwili podstaw do tego, by miały być zwracane, sądzę, że to byłoby nawet traktowane jako w jakimś sensie obraźliwe, stwierdził polityk. Jarosław Kaczyński odniósł się do decyzji Państwowej Komisji Wyborczej i skutków przyjęcia sprawozdania finansowego ugrupowania za ubiegłoroczne wybory parlamentarne. Polityk w czwartek przekazał, że na koncie PiS wciąż nie ma wstrzymanych środków z dotacji. Jarosław Kaczyński o skutkach decyzji P K W. Prawo przestało obowiązywać. I ta zapowiedź z portalu X, że na oko Tuska pieniędzy nie ma i nie będzie. Okazuje się, to już powiedziano w mediach, że w tej chwili to oko to nowe prawo. To dość specyficzna sytuacja, ale nie w tej sprawie się tutaj zebraliśmy. W tej chwili po prostu prawo w Polsce przestało obowiązywać, tak to trzeba określić, mówił prezes PiS. Kaczyński ocenił, że sytuacja w kraju to już nie jest łamanie praworządności. Prawo przestało obowiązywać, powtórzył. Polityk przekonywał, że wsparcie dla PiS jest wsparciem dla demokracji, która jest w Polsce likwidowana. Przypomnijmy, że partia założyła zbiórkę na dalszą działalność po pierwszej decyzji P K W o odrzuceniu jej sprawozdania. Wielka zbiórka PiS. Co z pieniędzmi? Nie widzę w tej chwili podstaw, by miały być zwracane. Co stanie się z zebranymi pieniędzmi, jeśli PiS otrzyma środki z dotacji? Jeżeli chodzi o to, co zostało przekazane partii w sytuacji, w której nie mieliśmy dochodów, nie widzę w tej chwili podstaw do tego, by miało być zwracane. Komu zwracane? Stwierdził Kaczyński, odpowiadając na pytanie jednego z dziennikarzy. Prezes PiS wskazał, że przekazywane pieniądze to były na ogół niewielkie sumy. Pauza. Sądzę, że to byłoby nawet traktowane jako w jakimś sensie obraźliwe, przynajmniej przez niektórych, mówił o potencjalnych zwrotach.